Siema, tu Mroczny Generał.
Bez itemów idziemy.
A bez itemów Kaska, Dikor i M R Dagger. Mamy,
Dawajcie na blue.
<laughs>
Cześć.
mamy zamiar trollować.
Emerdager jestem.
Nathan.
Ej, chodźcie, flash przez ścianę.
<laughs>
Fuck, ducha włączyłem.
Idiota.
Ra, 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 saczes, saczes, a.
Nie no, co my robimy? Ludziska.
Saczes.
Do, dobra, już wiem, jak gracie.
Mhm.
Ej, to ja, ja mam z Q wejść, tak?
Co?
Come to
Z ulta wejdź.
blue.
Ty, a gdzie ten Draven poszedł?
<laughs> Idzie do nas.
Jak, ty jak mi zabierzesz i to was zabiję.
<laughs> Wezmę blue sobie.
Wbijamy. A nie, myślałem.
Nie ma jeszcze.
Człowieku, to dopiero za piętnaście sekund będzie.
Jesteśmy. <laughs> Bez itemów we trzech. My.
<laughs> Ale to jest debilstwo.
<laughs>
Dobra, wbijamy.
Teraz! <laughs>
No, ale masz zbić, a nie.
Wow, jak my go jedziemy, ty.
Dobra, ja zostawiam.
Mówiłem? Mówiłem, że mam?
<laughs> No ja specjalnie. Dobra, chodźcie na... A, Dragona jeszcze nie ma, <laughs> co ja gadam.
Nie, dobra, to chodźcie na, i, na ich reda.
Chodźcie na ich blue, chodźcie na ich blue.
Ej, ja się boję.
<laughs>
Ja idę na ich reda.
O, Akali, uważaj.
Akali, dawaj ty.
<laughs> Dawaj ją, dawaj.
Czekajcie, czekaj na mnie, Ksin!
W... Chodź tu.
Co wy robicie? Poczekalibyście.
O Jezus Maria, Maria.
Ej, dość, że trolujemy, to jeszcze tyle zabraliśmy hapsów jej.
Czekajcie na mnie, bo ja... Z... Dawajcie tower dive'ujemy, ty. <laughs> Co tam?
E, co teraz? E, W czy E?
Ty, ty teraz daj E, żebyś miał stuna.
E, dobra.
Za co?
Eee...
Tego to Szymon chyba.
My w ogóle we dwoje nam idzie. Ty, co tu się dzieje?
W ogóle zginąłem, nie?
Ej, miał... <laughs>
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 Ej, dobra, chodź.
Chodź, ej, chodźcie na topa.
Chodź. Chodź.
<laughs> Chodźcie na topa.
O kurde.
Eee,
O kurde, ty. Ja mam tam hopie...
Wejdzie czy...
Ej, patrz, ja tam mam...
Ej, Akali nas, Akali nas ściga.
Ejot.
Ty, mam tam killa. Ej, bez jaj.
Chujo.
<laughs> Mam killa.
Akali nas ściga.
Ej, dawajcie, wbijamy w tryndę. W tryndę, on jest tu. Ej, pierwszego niedźwiedzia się włącza. A, jesteś na niedźwiedziu, okej. Ej, poczekajcie na mnie może.
Jezus! Jest! Haha! Ja już mam, ja już mogę na Infinity coś wiesz.
Ej, obijamy ją. To, dawaj, dawaj, wbijamy, wbijamy, wbijamy. Come on. Nice, uciekaj.
Jest.
O, kup to E! Kup to co ja.
Co ty masz?
Mroczny.
Ej, czekaj. Dobra, kupujemy to. <laughs> Foch.
A kupujemy potki czy nie?
Po co potki?
Po co komu potki?
Dobra, to idziemy, chodź.
Po co komu poty?
E no, ale to nie fair, bo ty masz tego.
A może ja Zefiry będę składać?
Dobra, to chodź na tą jednak dżunglę, co mieliśmy iść.
Dobra, wracamy na dżunglę.
No to idziemy, chodź.
Chodźcie na Reda.
Tu, a na Reda to tu.
To gdzie? Tutaj, aha, dobra.
Reda. <laughs> Najpierw kto na topie, potem kto nam idzie. Kogo to obchodzi? No człowieku.
Napiszcie im, że trolujemy i będzie. No weź.
Nie no.
Dzięki.
Bierzcie tego, te teraz bierzemy, te chodźcie stworeczki.
No to bij se je.
No walcie ty.
Dawaj, ej, my też.
No właśnie. To nie jest tak łatwo, synek.
Szynek, nie ma takiego bicia.
Nie ucz ojca dzieci robić.
Ej, bo ja nie mam many. Ej, dawajcie na, na Drake'a. My tu tylko przychodzimy Akali. <laughs>
Nie warto się nas bać.
<laughs> My, my chodzimy po Tobruku.
Ej, kto w coś tam gra?
<laughs> Grzego.
O, idziemy na smoka, chodźcie.
No.
Dawaj. Ty first. Dobra, ja stąd spadam.
<laughs> Fuck.
<laughs> Fuck.
No walcie go ty!
Ty, ej, ty uciekaj.
Ja go biję.
Bo mnie zje.
<laughs>
Teraz uciekaj. Grzegorz, garnij się. Bo zadzwonię do twojej mamy.
No. <laughs> Please report. Dance. Everybody dance now.
Tańczymy razem, fidle. <laughs>
<laughs>
Co to było?
Everybody dance now.
Taka muzyka rządzi, co nie?
Ła!
Uszy od tego bolą, szczerze mówiąc.
Czekajcie na mnie. Grzegorzu, wyłącz to.
Cicho, Natanku. Ja tu gram.
Wiem, że grasz, wyłącz to. Powiedziałem.
Wyłącz to, bo my nie wytrzymiemy.
Nie, bo gram. Jak skuję, to wyłączę.
Tak, strzelę cię.
E. Myślę, że ja zabiję. Wyłącz to.
O wow, co tu się dzieje, ty?
Rozwalamy wieżę.
Ej, a czemu w ogóle ja tu jestem sam? Wiem.
Sam. Lol. Wszyscy trolujemy, nie?
Ja mam trzy, dwa kile, ty. Kozak.
Żeby się chłopaki nie zasmucili.
Czemu wy fidujecie?
Bo tak ma być. <laughs>
Tamto, co Grzesiek puszczał, to się wytnie, nie?
No.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem jakim sposobem, ale się wytnie.
Właściwie to nagrywamy, ja zapomniałem.
Przytniesz komputer.
Przytnę komputer.
Przytę. Oh god.
O, w dupę, ile ich tu jest. O, ja pierdzielę.
<laughs> Ej.
Ja też chcę zginąć, poczekajcie na mnie.
Ja jeszcze się fleszłem.
Jest. <laughs>
Jej, jej, zginąłeś.
Jest.
Ja też. Come to papa.
W złą stronę poleciałeś.
Come to papa. <laughs>
Mroczny, i co, my kupujemy sześć takich samych, czy jeszcze budki sobie kupimy?
Sześć takich samych. <laughs> Ej, cicho, pie... Ej, chyba że same wardy kupujemy, co?
Nie, fuckaj się. Ej, on mnie goni. On mnie goni, mamusiu.
Ej, chodź same wardy kupujemy, co?
Come to papa.
Po co?
Come papa.
Będzie śmiesznie.
To papa. Pararara.
<laughs> Ej, kupujesz z nami, z nami fidle? <laughs>
Come to papa. Come,
No pa.
<laughs> Ten śpiewa.
come to papa.
Tre... <laughs>
<laughs> Za mną Barwik biegnie, nie żeby coś.
Come to papa.
<laughs> Co tam?
Ja jestem Mona Lisa, tak jak powiedział Mroczny.
O, dobra, dobra.
<laughs> No a czemu nie?
Nie, ja, mi się podoba, ja mogę mieć taką Mona Lisa bez kitu.
Dobra, co się będę wbijamy pod wieżyczkę, co?
O ja pierdzielę, bierzemy ich, dawaj ci!
A dobra.
Wszystkich! Wszystkich! Za na śmierć i życie.
Ej, ja, ja też chcę same wardy.
Ja też, ja też idę po same wardy.
Wardy.
Wardy. Jak to fajnie brzmi.
Czekajcie, bo muszę je kupić najpierw. Okej?
Mi nie starczyło kasy. Kurde, bulek.
Jak...
No ile ma, ile masz?
Weź, weź, weź ktoś pożyć.
<laughs> Ile watów?
Cała mapa będzie... <laughs>
Ej, trzeba taktycznie roz... <laughs>
<laughs>
Trzeba taktycznie, trzeba...
Ej, wszędzie dawaj wardy, żeby nie mogli przejść bez warda.
Nie, je <laughs> postawić.
Ej, ale fajna minka.
<laughs> Trzeba je taktycznie postawić.
No kurde.
Patrz, trzeba nagrać tą minkę. To jest y, pamiętliwy moment.
Patrzcie, zabiję was tym! Zabiję was tym! Aaa!
A dawaj ziomka bijemy.
Ej, my go zabijamy! <laughs> O, on ma ulta! Fuck!
Fuck.
Zabiję cię tym! Zabiję cię tym! <laughs> Ile wardów!
No nie. Czemu ja fiduję? Nie no. <laughs>
Czemu nie? <laughs>
Mona Lisa.
Mona Lisa, nie fiduj.
Dobrze. General, generalnie.
Ile tych tutaj totemów jest nasrane.
<laughs> Ej, mnie to
Przyjebał jak łysy grzywą parapet.
Ej, mnie to laguje.
Co?
Mnie to laguje. <laughs> Ej, niektórzy im powie, żeby kupili eliksir, eliksir wyrośnie, żeby to wszystko widzieli.
<laughs> Ej, to czekaj, to ty to napisz. <laughs>
Yy, ja nie być polski.
Ja nie być...
Ile wardów, ja mam lagi przez nie, nie?
Ja, <laughs> ja też.
Polska trudny język być.
Ja nie być trolem. <laughs>
Ja się
Epic Gamer.
A my, ej, a my się tu bijemy, ty, ja nawet nie widziałem.
wychiluję. Ja się wychiluję, nie?
Ej, ty mamy, mamy killa.
O, żyję.
<laughs>
O, zabiłem.
Nie, ja tak nie wytrzymię.
Jak ja zabiłem?
Po prostu wrzuciłeś na nią skilla.
Sksiłeś mi.
<laughs> Ej, ile tych wardów jest?
A ja... <laughs> Ale ja uciekałem.
Ej, przy wieży, żeby nie mogli ten przyjść.
Ej, chodźcie, postawimy wardy przy ich wieży, a potem zaczniemy ją bić.
<laughs> Ej, ty, dobry pomysł.
A wy nie macie takich jak ja.
Kiedyś... Kiedyś to działało.
Ja mam fioletowe. Haha.
A ja sobie kupiłem kolejne dziewięć wardów.
<clears throat> Ej, ty. Idziemy na wieżyczkę. Ej, ej, mi laguje przez to kompa.
Ej, chodźcie, chodźcie za mną.
Podoba mi się Udyr.
Gdzie wyjdziecie?
Bez
Ej,
Chodźcie za
kitu, on fajny jest.
ej, bez kitu, ale fajny troll.
mną, chodźcie za mną, wszyscy, za mną. Za mną, za mną, za mną.
Grzesiek, Grzesiek.
<coughs> O kurde.
My już dwa razy po, po pięćdziesiąt minut gramy.
Hmm.
Y, już się skończyła połowa.
Wesoła kampania.
Teraz będą karne.
Poprosimy o karnę.
<laughs> Mały, wszyscy mają flesza? Nie, też nie ma, trudno.
Ja nie mam.
Patrzcie, mamy, ej, free killa mamy.
Ja pierdolę.
Ta. <laughs> Ja jestem martwy już.
Free killa nie mamy.
Ale freaky już.
O fuck, nara. Idę zrobić solo wieżyczkę. Kto chce popatrzeć, jak to się robi, to patrzy się na mnie.
W ogóle zobacz, ja se to rozstawiam.
pięć dwadzieścia osiem, nie? Tres.
Pa. Oni idą.
Ej, czemu to nie, czemu to nie bije wardów?
Czekajcie na mnie.
Oni idą po mnie, ty. Oni idą po mnie.
A ja to gówno nie biję wardów.
Już blisko są.
No co ty nie powiesz?
Wielka ucieczka.
Mówię ci, gonią mnie.
Ej, wolę zginąć od wieżyczki, wiesz?
Jezu, ile tych wardów. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, spójrzcie na to.
Ty, Akali se w ogóle ko mnie przybiegła.
Egzekucja. Ej, egzekucja, <laughs> nie zabił mnie.
To nie, ja idę sobie potęczyć na ich spawnie.
<laughs> Jak ty to chcesz zrobić?
Mam flesza od czegoś, nie?
Ej, da się teraz ten?
Jakbyśmy mieli teleporta, nie by tam im warda tylko wstawić.
Ej, bo ja mam naciągnięty dług, da się sprzedać wardy? <laughs>
Da się.
Człowieku, ale ja mam...
Ej, ale mi lagi przez to wardy,
Myśl, myślący
Trzeba ich,
weź.
łeb, Mona Lisa.
trzeba ich zabić wardami.
Mona...
No właśnie.
Bez kitu, ej, pa, Akali mnie biła, ja postawiłem warda i się jakoś tak zatrzymała.
No bo warda można stopować.
Ej, a ej, czemu ty zostawiłeś sobie itemy?
Ta. Ja pier...
<laughs>
Ej, chodźcie.
No, bo ja tu jestem jeden myślący.
Nie, idziemy, chodźcie.
Ja jestem Mona Lisa.
Patrzcie, trolling. Owo. Ej, jakby...
Jestem Mona Lisa.
Ej, szczerze mówiąc, jakby my nie trollowali, to to by było uh, easy.
A czemu wy, wy już macie level?
<laughs> Chodzi się. Ej, od te...
Grzesiek, Grzesiek zasnął na biurku.
<laughs>
Everybody dance now. Dum, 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 dum. Uh! Ej, ej, bo mnie zaraz zabiją miniony. Ej, miniony, miniona mnie biją.
Miniony rządzą. Ty, idę zrobić solo Warwicka. Ej, zamiast solo Barona to zrobię solo Warwicka. Chcecie to zobaczyć, ludzie?
<laughs> Solo Warwick. Ile tych wardów na mapie?
Ej, ja się boję.
Jeszcze więcej ich trzeba kupić.
Dobra, ja mam jeszcze pięć. Chodźcie, rozstawiamy. Ej, patrzcie.
Czekajcie. No.
Patrzcie, na jego grobie postawiłbym... A, nie wyjdzie mi na jego grobie. Tylko na moim.
No jak mi?
To będzie mój.
Mm. Idę cię postawić tam na grobie, nie?
Patrz. Na... On mnie zabił przez totem. Przebiło mnie totemem. Przebił mnie totemem, widzisz to?
<laughs> Ile my mamy tych... Na tobie w ogóle top jest taki opuszczony.
O Jezus.
Ej, no właśnie. Ej, to płaczę przez to.
Nie.
Ja cię nie mogę.
Wiecie co ja zrobię?
Najpierw było tak. Ej, najpierw było solo Baron, a teraz jest trollowanie.
A wiecie co?
Co?
Bo top, żeby top nie płakał.
Ja, ej, jaka farma fajna.
Bez kitu.
Ej, co to było?
Halo? <laughs>
<laughs> Jaki nie wiem.
Ej, żeby top nie płakał.
Że...
Jestem Mona Lisa.
Ej, patrzcie, top nie może płakać.
Ej, kto to gada?
Dobrze, nie weź. No Mona Lisa. <laughs>
<laughs> W sensie, że Kornel.
Ja też tak myślałem. Ej, żeby top nie płakał.
<laughs> Ej, no patrz.
Trzeba oświetlić.
No patrz, no żeby top nie płakał, zobacz tutaj na, na spawno.
No nie. I został.
Powiedz, powiedz czekoladka.
Czekoladka.
<laughs> Lol.
Dobra, ej, mogłeś od razu...
Truskaweczka.
Ej, on mógł od razu użyć tego symulatora.
Ciup, ciup.
Ja zapomniałem, że ja go miałem.
No właśnie.
Ja ci nie mogę.
Trolling.
Co ja teraz robię?
La la la.
A, w...
Benny Hill.
<laughs> Ej, takie trolle są fajne.
Kim, kim, to jest człowiek.
Ej, patrz, ej, a nasz stres... Nasz stres prawie zdobył killa.
Prawie.
Prawie.
Czekaj, bo kolejne wardy muszę kupić.
Kim, to jest tego.
Chodź, zabiję cię wardami.
Dawajcie tak będziemy, dawajcie będziemy tak fidować na botach.
Chodź, zabiję cię wardem. Come to papa.
Choć jeden ward i padasz. Patrz, powinien paść. A co on zrobił? Nie padł. I co ty robisz?
O, biję go. Oh god, ale on ma teammate.
Oh my god.
<laughs>
<laughs>
O nie no.
Ej, oni zamiast się z nami pobawić w trolla, to ci nie chcą na YouTube.
Bez kitu.
Oni nie chcą być sławni na YouTube chyba.
Tak, nie lubią nas.
Nie no, Draven.
A cicho bądź tam.
Co ty robisz?
Co, kozaczku? Patrz, ten kozaczek się mnie boi.
Nie.
Mroczny.
Ej, kupować teraz ksina?
Modlę się za ciebie. <laughs>
Sprzedajemy wszystkie itemy i ich próbujemy zabić. Dawajcie, wszyscy na jednego wbijamy.
Dawać.
To będzie moja buźka.
Panalia.
Trochę za mało wardów, ale patrzcie, buźka mi wyszła.
Bijemy w nią! Au.
Ej, słyszycie? Trochę za mało wardów, jeden ward brakuje.
Hmm. Było go bić z y, tygryska pod koniec, nie?
Biję właśnie.
Ty masz tam... Jo.
Nie no, nie wytrzymię.
Ej, damy zrobić pętę komuś?
Dawać mi.
Trynda?
Dawać.
One, nine,
Chodźcie na...
A teraz?
Chodźcie tam, chodźcie tam.
Nie no. Dobrze jest.
Damy mu.
Ej, ja się boję tego.
Ja się bać tego głosu.
A teraz?
Też się boję.
Ej, weź go. <laughs>
Słuchajcie. Niech nas zabije. Jeden gościu musi nas zabić. Draven, nie dawaj mu jeszcze killi.
Ej.
Uciekaj, Draven.
Draven, bo się.
Nie, chodźcie tu, chodźcie.
Czekaj. Ja wracam do swojego.
Ej, idziemy zrobić solo ba... So.
Dobra.
Ej, no nie. To ja idę robić solo Barona.
To se rób. No. Nie ma to jak mój ult.
Natan.
<laughs>
Dwa uderzenia.
Ja ci tylko przypominam,
Nie ma to jak trollowanie w nocy. <laughs>
że ty musisz wyrzucić paczkę chipsów.
Can I have penta, please? Okay, wait.
Natan.
On baron.
Natan!
No.
Ty musisz wyrzucić paczkę chipsów.
Ej, zaraz Warwick sobie zrobi pętę.
Czy już ile ma?
Trzy, dwa. Ale oni mu nie chcą dać, ej, oni mu nie chcą dać, foch.
Co?
Ale Singed chce.
Co już, co już ten, co już się ten doli... Dolicza se.
To gdzie idziemy mu dać? Singed...
Troll.
Dawajcie Singedowi.
Dajcie tak, ej, dajcie tak, to tak fajnie wybuchnie zaraz.
Ja, ja dałem tak.
A kurde, trochę za wcześnie, trochę za wcześnie.
A!
Patrzcie, ja to jeszcze przeżyłem, jestem boski.
Ja też! Patrz na mnie!
Nara wszystkim, nara.
Siema.
G G.
A wy się nie żegnacie.
Nie.
Siema, Elu.
Narka.